Witajcie kochani, dziś chciałam się podzielić z Wami takim pewnego rodzaju szczęściem, ponieważ moja czereśnia po wielu latach jakby uśpienia bardzo obficie obrodziła. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona, będę miała swoje przetwory z własnych owoców. Dla mnie tych przetworów zbyt wiele nie potrzeba, natomiast podzieliłam się owocami ze zrywaczem tychże czereśni. Sobie zostawiłam dwa pięciolitrowe wiadra owoców. Z jednego zrobiłam czereśniowe rodzynki, ale o tym w dalszej części filmu. Z drugiego natomiast zrobię kompoty. Kompot jak się robi, każdy wie. Wcześniej, w piątek, przygotowałam słoiki, umyłam, wyparzyłam słoiki, nakrętki, oczyściłam owoce z tych ogonków i dobrze umyłam, odsączyłam przez noc na sicie. Dziś czereśnie powkładałam do słoików i wyszło mi z tego pięciolitrowego wiadra dwanaście słoiczków, dziewięć takich prawie półlitrowych i trzy takie standardowe po drzemie. Do tych czereśni, do tych większych słoiczków wsypię po półtorej łyżki cukru, do tych mniejszych po łyżce. Internet mówi o większej ilości cukru, ale czereśnie są na tyle słodkie, że nie ma sensu jeszcze dosładzać tak dużo. Moje czereśnie są dosyć późne i dlatego robię te przetwory dopiero teraz. Co jeszcze? No do tych słoiczków po wsypaniu cukru do sześciu słoików wleję wrzątku, tak aby przykrył owoce. Dlaczego do sześciu? Ponieważ będę pasteryzowała w garnku i sześć słoiczków zmieści mi się jednorazowo. Nie chcę, aby zalany wrzątek w pozostałych słoikach wystygł przez ten czas, zanim te się zapasteryzują. Więc będę wlewała wrzątek sukcesywnie.
Po wlaniu wrzątku osuszę ranty słoiczków i szybciutko nakręcę mocno nakrętki. Słoiki wstawię do garnka. Niektórzy wkładają na spód ścierkę albo jakieś ręczniki papierowe. Ja nie wkładałam niczego. Na szczęście żaden słoik nie pękł. Włożę te słoiki do garnka i wleję wrzątku tyle, prawie tyle, na jaką wysokość sięgają owoce w słoikach. Prawie tyle, nie do końca. No i po zagotowaniu się wody będę pasteryzowała na wolnym ogniu dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Po wyjęciu podokręcam słoiki i postawię do góry dnem, aby wystygły. A w tym czasie do następnych słoików naleję wrzątku i wstawię do pasteryzacji. Jeżeli któryś słoik cieknie, należy, można jeszcze go uratować, wymieniając nakrętkę i zapasteryzowując jeszcze raz. Jeżeli natomiast chodzi o, no i te, a jeszcze do góry dnem trzymamy, aż słoiki ostygną. Jeżeli chodzi o rodzynki czereśniowe, robi się je tak jak pięciodniowy syrop z wiśni. Z tym, że z syropu z wiśni otrzymujemy syrop i wiśnie, które znakomicie nadają się do ciasta i w cieście smakują jak wiśnie i są konsystencji prawie że wiśni zerwanych z drzewa, prawie. No są trochę przesłodzone, ale w cieście później są fantastyczne. Natomiast jeżeli chodzi o czereśnie, to taki pięciodniowy syrop daje nam syrop i yy, czereśnie, które smakują jak rodzynki i są w konsystencji jak rodzynki. Czyli też będą się znakomicie nadawały do ciasta, ale już nie jako czereśnie, ale jako rodzynki. Jak się robi taki syrop? No więc, moi drodzy, z tego pięciolitrowego wiadra otrzymałam po wydrylowaniu prawie trzy kilogramy czereśni. Do czereśni stosuję, stosuję cukier przez pół. Do wiśni jeden do jednego, do czereśni przez pół, czyli do trzech kilogramów czereśni półtora kilograma cukru. Te półtora kilograma należy rozdzielić na pięć dni. To jest ta magiczna cyfra. Nie może być mniej, nie może być więcej.
I tak, pierwszego dnia wsypałam trzydzieści dekagramów cukru do tych czereśni, zamieszałam. Następnego dnia powstały sok odcedziłam. Do tego soku wsypałam następne trzydzieści dekagramów cukru i postawiłam sok, syrop ten na gaz. Podgrzałam do prawie wrzenia, cukier się rozpuścił i gorącym zalałam owoce. Trzeciego dnia znów ten syrop odcedziłam, dosypałam następne trzydzieści dekagramów cukru, znów podgrzałam i znów gorącym zalałam owoce. Czwartego dnia zrobiłam to samo, natomiast piątego dnia e, wsypałam już cukier do całości, czyli nie odcedzałam, tylko do tych owoców z syropem wsypałam cukier. Całość dokładnie podgrzałam do wysokiej temperatury i zostawiłam ten garnek na wolnym ogniu, wyjmując w tym czasie czereśnie, te rodzynki czereśniowe do słoiczków. Ponieważ ja lubię dużo owoców w cieście, więc wyjmuję do słoiczków prawie pół litrowych i po umieszczeniu tych czereśni w słoiczku zalewam syropem, aby nie było tam przestrzeni na powietrze. Osuszam ewentualnie rant słoiczka, szczelnie zakręcam i na tym koniec. Nie ma potrzeby pasteryzacji. Ja jednak w tym roku zapasteryzowałam, ponieważ już miałam garczek z, z wrzątkiem, więc wykorzystałam go i zapasteryzowałam te owoce. W sumie powstało w ten sposób cztery słoiczki, cztery słoiczki właśnie z tymi rodzynkami czereśniowymi. Do tego jeszcze powstało pięć butelek, takich trzysta trzydzieści mililitrowych syropu. Tu jest cztery, bo piąty już jest w użyciu. Pięć słoiczków takiego syropu. Ten syrop nie jest jakiś szczególny. Syrop z wiśni jest na przykład fantastyczny. Czuć go wiśnią i jest fajny. Natomiast syrop z czereśni jest taki, nie ma jakiegoś takiego głębokiego smaku.
Należałoby go czymś wzbogacić, aby, aby miał jakiś smak czy aromat. No ale sama ta świadomość, że to jest z mojego drzewa, które nie było niczym nawożone, że, te, że mam zdrowy syrop, może bez wyrazistego smaku, ale zdrowy, mój własny, to już cieszy. Być może jeżeli w następnych latach to drzewo będzie znów owocowało, będę sobie eksperymentować z jakimiś dodatkami. Tak czy inaczej, tak to, moi drodzy, wyglądało to moje szaleństwo czereśniowe w kuchni. Trochę było y, zajęcia. Przy tych wysokich temperaturach to no sami wiecie, jak to mogło wyglądać, ale cieszę się, że mam, że moja spiżarnia się powiększa o moje własne zdrowe przetwory, takie, których mój organizm pewnie potrzebuje, skoro to rośnie dla mnie. <clears throat> I że jeszcze przede mną są różne inne owoce, z których będę robiła sobie syropy typu czarny bez, typu truskawki, czy tam wiśnie. Także mam nadzieję, że Wy też już macie te swoje spiżarnie częściowo zapełnione i że dbacie o to, aby Wasz organizm otrzymywał to, na co zasługuje. Moi drodzy, to tyle w tym temacie. Dziękuję za wspólne ze mną pobycie. Życzę pełnych spiżarni fantastycznych smakołyków wykonanych własnoręcznie i do usłyszenia w następnym filmiku.